Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Chciałabym dzisiaj trochę pomówić o okresie czekania, kiedy czekamy na pewne rzeczy w naszym życiu i one się długo nie dzieją, możemy odczuwać frustrację i jak sobie z tym poradzić. Pierwszą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest to, że my możemy tak naprawdę doświadczyć Boga i możemy oczekiwać Jego obietnic tylko i wyłącznie wtedy, kiedy oddamy Mu swoje życie. A co oznacza oddanie Mu życia? Oznacza nie moja wola, ale Twoja wola, Panie Boże. I myślę, że możemy dosyć często o tym zapominać, że czasami traktujemy Boga jak takiego dżina z butelki, że jeżeli nie spełnia naszych obietnic, nie spełnia pewnych rzeczy tak szybko, jakbyśmy chcieli, no to jesteśmy zawiedzeni i uważamy, że Bóg może nas jakoś oszukał, może nas okłamał. Ale Bóg nie może nas oszukać, nie może nas okłamać. I więc zawiedzeni nie jesteśmy Bogiem tak naprawdę. Zawiedzeni jesteśmy przez to, że mieliśmy niewłaściwe oczekiwania. I wiem, że to jest trudne, ponieważ każdy z nas o czymś marzy, o coś się modli, czegoś bardzo by chciał. I ja mam tak samo. Też są rzeczy, których bardzo, bardzo marzę, o które się bardzo już długo modlę i też ich nie mam. Ale musimy pamiętać o tym, że Bóg nie zawsze daje nam to, co chce wtedy, kiedy my chcemy. Ale zawsze nam daje to, co nam służy i co jest dla nas dobre. Nawet jeżeli nam się wydaje, że tak nie jest. I ja już wielokrotnie tak miałam, że Bóg pozwalał na coś trudnego w moim życiu i byłam zła, nie rozumiałam, czemu tak jest. Byłam sfrustrowana, ale kiedy pozwoliłam Bogu przeprowadzić się przez tą sytuację, to na koniec potrafiłam być wdzięczna za to, że Bóg pozwolił na to i że Bóg mnie przez to przeprowadził. Bo widziałam zmianę w swoim charakterze, widziałam, ile się nauczyłam, widziałam masę rzeczy. I niestety, żeby zdobywać tą mądrość, żeby zdobywać to, tą dojrzałość razem z Bogiem, my musimy przechodzić trudne rzeczy. Nie jesteśmy w stanie nabyć mądrości i doświadczenia, siedząc tylko i wyłącznie w wygodnym miejscu. Ludzie, którzy całe życie siedzą tylko i wyłącznie w wygodnym miejscu, to nie są zazwyczaj ludzie, od których chcemy się czegoś uczyć, którzy nam jakoś bardzo imponują. Nie jesteśmy w stanie zmienić naszego charakteru, siedząc na kanapie. Niestety. Nie jesteśmy w stanie zmienić naszego charakteru, żyjąc w wygodnym miejscu. Tylko i wyłącznie jakieś trudne doświadczenia i wyzwania w naszym życiu powodują, że my ten charakter jesteśmy w stanie zmienić. I to się dzieje też u ludzi, którzy nie żyją z Bogiem. Ale to, co mamy my, żyjąc z Bogiem, jest to, że Bóg cały czas nam pomaga. On cały czas jest z nami. I jeżeli On nam daje jakieś wyzwanie, to to wyzwanie nigdy nie jest po to, żeby nas zniszczyć. Ono jest zawsze po to, żeby nas zbudować jakoś. Kiedy żyjemy bez Boga, też możemy mieć wyzwania, ale one mogą nas zniszczyć. Z Bogiem to się nie stanie.
Nawet jeżeli wydaje ci się, że to cię zniszczy, to musisz zaufać, że Bóg cię kocha. I to nie oznacza, że On cię nie przeprowadzi przez jakieś trudne momenty. I to nie oznacza, że nie pozwolisz, byś przechodził przez coś trudnego. To oznacza, że pozwoli ci przejść przez coś trudnego, ale będzie tam z tobą cały czas. I nawet w tym najbardziej znanym psalmie, dwudziestym trzecim, czytamy: Choćbym nawet chodził doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną, Twoja laska i kij pocieszają mnie. Dawid mówił o tym, że chociażbym chodził doliną cienia śmierci. Dolina cienia śmierci nie brzmi jak nic zabawnego. I Dawid żył z Bogiem wiele lat i doświadczał momentów totalnej radości. Był królem, żył w pałacach, był bogaty, miał dużo, miał rzeczy, który, którymi mógł się cieszyć, Bóg go bardzo błogosławił. Ale w tym jego życiu były też rzeczy trudne. I on doskonale zdawał sobie z tego sprawę i był w stanie pisać psalmy, mając świadomość, że Bóg dawał mu niesamowite rzeczy, ale też przeprowadzał go przez trudne rzeczy. Dawid dostał obietnicę, że będzie królem bardzo wcześnie i tak naprawdę wiedział o tym tylko on i jego najbliższa rodzina. Dostał niesamowitą obietnicę, tak jak wielu z nas. Ale ta droga do tej obietnicy była bardzo długa i wcale nie była łatwa. Musiał na przykład po drodze pokonać Goliata. To nie było coś łatwego, nikt w niego nie wierzył. To było ponad jego możliwości tak naprawdę. Ale razem z Bogiem było to tak naprawdę totalnie do zrobienia. I często też jest tak właśnie w naszym życiu, że Bóg nam coś obiecuje. Jeżeli coś nam obiecuje, to na pewno to się stanie, dlatego że, dlatego że Bóg nie jest w stanie kłamać. Ale to nie oznacza, że po drodze nie będziemy musieli spotkać naszych Goliatów. I niestety bardzo często jest tak, że sporo ludzi na przykład oddaje właśnie życie Bogu i spodziewa się, że teraz będzie, będą tylko zielone pastwiska i spokojne wody, tak jak jest w tym psalmie. Ale kiedy spotyka ich właśnie ta dolina cienia śmierci, to się oburzają i odchodzą od Boga. Kiedy spotyka ich Goliat, to odchodzą od Boga. Nie rozumieją, że kiedy przejdą przez tą dolinę albo pokonają tego Goliata razem z Bogiem, to za tym kryje się ta obietnica. Bo gdy Dawid pokonał Goliata, jedna z rzeczy, która się potem wydarzyła, która była z tym połączona, to to, że król dał mu swoją córkę za żonę. Dawid wcześniej był pasterzem, nie miał jak wejść do rodziny królewskiej. Ale właśnie to sprawiło, że wszedł do niej. I czasami możemy być źli na Boga za to, że stawia przed nami jakieś wyzwania, że jest coś trudnego, że ten okres jest jakiś straszny, trudny, inni mają lepiej.
Ale bardzo często ten okres trudny, to co przed nami postawił Bóg, jest tak naprawdę naszą trampoliną. Tylko my musimy to zrozumieć. Musimy zaufać Bogu, że możemy na nią wskoczyć i się odbić. I właśnie najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że my mamy Boga. Gdybyśmy mieli przejść sami przez ciemną dolinę, no to to byłoby rzeczywiście straszne i trudne i przykre. I tak nie zrobiłby kochający Bóg. Gdybyśmy mieli sami pokonać Goliata, który jest od nas o wiele większy, silniejszy i mocniejszy, no to to też byłoby strasznie przykre i, to te, i czegoś takiego też nie zrobiłby kochający Bóg. Ale Bóg nie chce, żebyśmy robili to sami. Bóg chce zrobić to tak naprawdę praktycznie za nas. Jedyne, co my musimy robić, to Mu ufać. I to jest oczywiście trudne, to jest coś, czego się my musimy po prostu uczyć, to jest jak mięsień. Nie będziemy mieć od razu na samym początku takiego zaufania, jak będziemy mieć na przykład za dwadzieścia lat codziennego ćwiczenia tego. Bóg nam bardzo często daje takie malutkie najpierw rzeczy, czyli prosi nas o coś małego, zaufaj mi w tym, zaufaj mi w tym, zaufaj mi w tym, a potem zazwyczaj to jest coraz trudniejsze. Ale jeżeli my też nie zaczniemy zgadzać się, żeby zrobić tą małą rzecz, potem kolejną, kolejną, to się zatrzymamy. I Bóg nie może nam dać żadnych obietnic, jeżeli my nie zmienimy odpowiednio charakteru do tej obietnicy. Jeżeli chcesz być mężem, to Bóg będzie cię tak transformował, żebyś był gotowy na rolę męża, czy na rolę żony, jeśli chcesz być żoną. Jeżeli chcesz więcej zarabiać, Bóg cię musi przetransformować do takiego momentu, aż, aż na przykład pieniądze nie będą dla ciebie aż tak ważne. Bo jeżeli cokolwiek jest ważniejsze od Boga, to, to staje się naszym Bogiem po prostu. I Bóg nigdy nam nie da czegoś, co może stać się naszym Bogiem. I On widzi nasze serce, my go nie oszukamy. Więc jeżeli coś jest tak naprawdę dla ciebie ważniejsze od Boga, to nie dostaniesz tego, dopóki nie przetransformujesz swojego serca. Dopóki Bóg nie przetransformuje twojego serca. I my musimy mu po prostu na to pozwolić. Musimy dojść do takiego momentu, że stwierdzimy, okej, ja marzę o tym, żeby to mieć, ale ważniejszy jesteś dla mnie Ty, Panie Boże. I jeżeli nigdy tego nie dostanę, to też jest okej. Boże jest z Tobą. Bo tak naprawdę najpiękniejszą obietnicę, jaką dostaliśmy od Boga, to jest obietnica nieba. To jest obietnica tego, że będziemy żyć wiecznie z Nim, a nie w piekle. I to jest ta najważniejsza obietnica, to jest największa nagroda, bo tutaj możemy żyć, nie wiem, może sto, sto dziesięć lat. Są ludzie, którzy tyle żyją, ale tam mamy wieczność. I jeżeli cokolwiek innego stanie się naszym Bogiem, to my tak naprawdę nie oddajemy życia temu Bogu, co automatycznie prowadzi do utraty możliwości wejścia do raju. I Bóg tego nie chce. Bóg cię kocha. Bóg chce, żebyś był z Nim w raju. Więc nie da ci czegoś, co może stać się twoim Bogiem. I tutaj musi nastąpić niestety taki jakby rodzaj śmierci, czyli musimy w pewnym momencie puścić to. Musimy powiedzieć, okej, to jest moje wielkie marzenie, ale jeżeli tego nie będę mieć, to i tak wolę być z Tobą, Panie Boże. I to jest trudny i bolesny proces. Ja go już przechodziłam kilkukrotnie i to jest bardzo trudne. Możesz w tym czasie płakać, możesz... Nie chodzi o to, żeby go przejść z jakąś super godnością, <laughs> ale chodzi o to, żeby go przejść, żeby umieć puścić to, co jest dla ciebie tak ważne. My powinniśmy go poprosić, żeby pomógł nam to puścić, bo my sami możemy nie umieć tego zrobić. Ale możemy poprosić Boga, pomóż mi, Panie Boże, to puścić. Pomóż mi, Jezu, puścić to, żebym, żeby to nie było ważniejsze od Ciebie. I Bóg nam pomoże to zrobić. Jeżeli naprawdę tego chcemy, to pomoże nam to zrobić. I to, co ja widzę, kiedy się to dzieje, to tak naprawdę ogromna ulga. Bo my im bardziej czegoś chcemy, tym bardziej się boimy, że tego nie dostaniemy. Co się wiąże z takim wewnętrznym strachem, którego możemy wcale nie zauważać, ale on gdzieś tam w nas jest. I kiedy uda nam się to puścić, to wtedy przychodzi taka ulga. Puszcza nas też strach. Nie tylko puszcza nas to marzenie, puszcza nas ten strach, że, nie, że nigdy tego nie dostaniemy. I wiem, że to może być bardzo trudne, bo naprawdę ja też tego doświadczyłam i to jest trudne. Ale jeżeli my naprawdę chcemy żyć z Bogiem, to musimy niestety robić takie rzeczy. To, co robimy dla Boga, powinno być ważniejsze niż cokolwiek w naszym życiu. I jeżeli my troszczymy się o to, co Boże, to Bóg zatroszczy się o nas. I to może nie być zawsze tak właśnie, jak sobie to wyobrażamy, ale Bóg nas nie puści. Bóg zawsze się będzie nami opiekował. To, że nasza sytuacja nie jest dokładnie taka, jak w naszej głowie, w marzeniach, to nie oznacza, że Bóg się nami nie opiekuje. Starajmy się szukać i patrzeć na to, ile, ile rzeczy tak naprawdę daje nam Bóg. Nawet jeżeli nie daje nam tej konkretnej, dużej obietnicy jeszcze, na którą czekamy, bardzo często jest tak, że daje nam bardzo dużo innych takich darów pomiędzy. I to jest naprawdę bardzo dużo rzeczy i powinniśmy nauczyć się za to dziękować, dlatego że jeżeli my nie umiemy podziękować za coś małego, to nie będziemy umieli dziękować za duże. Nam się będzie wydawać, że umiemy, ale wcale nie. Ja czekam na wiele rzeczy w moim życiu i modlę się o nie i fajnie by było, jakby się spełniły. Ale widzę też po drodze, że Bóg rozpieszcza mnie, że tak powiem, innymi rzeczami. I to jest ważne, żeby umieć to zobaczyć. Na przykład taką jedną rzeczą, która mi przychodzi do głowy, jest to, że co roku kupuję kalendarz Kiedy jest nowy rok, co roku kupuję kalendarz, w którym notuję rzeczy, codziennie robię jakieś notatki, codziennie notuję to, co Bóg do mnie mówi. No i ten kalendarz to jest taka, taki ważny przedmiot dla mnie, no bo ja go codziennie trzymam w ręku przez no czasami naprawdę wiele godzin. I to, co zazwyczaj robię, to staram się kupić jakoś po nowym roku na jakiejś promocji, bo, bo wtedy czasami są duże zniżki i można znaleźć coś ciekawego. Ale bardzo często przez to te kalendarze nie są jakieś super ładne. I to, co zrobił Bóg w tym roku, to tak zaaranżował sytuację, że ja znalazłam się w centrum handlowym i zasugerował mi, żebym poszła do jednego sklepu i popatrzyła tam na kalendarze. I słuchajcie, znalazłam najpiękniejszy kalendarz, jaki w życiu widziałam. Był tak bardzo w moim stylu, że to jest aż nieprawdopodobne. I był w trochę większej cenie też, ale Bóg powiedział mi, że mam go kupić, że mam się o to nie martwić. I to są takie rzeczy. Jakby tych rzeczy jest naprawdę na co dzień nawet bardzo dużo. I warto to zauważać, bo Bóg się naprawdę o nas troszczy, naprawdę nas kocha. To, że jeszcze nie dał ci pewnej jednej rzeczy, to nie znaczy, że nie daje ci codziennie wielu innych. Ja mieszkałam wcześniej na bardzo hałaśliwym osiedlu, gdzie praktycznie nie było czegoś takiego jak cisza, a ja bardzo lubię ciszę. I Bóg, mieszkanie, które mi dał, jest otoczone ciszą, można by powiedzieć. Jest niedaleko, mam miejsca, gdzie mogę się przejść w zieleni. Tutaj praktycznie nie ma hałasu. I to jest coś, o co mogę Bogu dziękować codziennie, bo codziennie mogę przebywać w mieszkaniu, w którym jest cicho. Nagrywam i nie muszę się stresować tym, że co chwilę słychać karetkę, że co chwilę słychać jakichś krzyczących ludzi, że co chwilę słychać wiertarki i tak dalej, i tak dalej. Bóg dał mi bardzo duży komfort. Nauczmy się doceniać to, co Bóg nam daje na co dzień, bo tego naprawdę jest na pewno bardzo dużo. I to, co Bóg mi jeszcze tutaj podpowiedział, to w Jeremiaszu siedemnaście. Błogosławiony człowiek, który ufa Panu, a którego nadzieją jest Pan. Będzie bowiem jak drzewo zasadzone nad wodami, które swoje korzenie zapuszcza nad strumieniem i nie zauważa, gdy upał przychodzi. Ale jego liść pozostaje zielony. W roku suszy nie troszczy się i nie przestaje przynosić owocu. I zwróćcie uwagę, że tutaj jest w roku suszy nie troszczy się. Czyli Bóg nie mówi, nie będzie roku suszy. Będzie rok suszy, ale będą okresy suszy, ale my się wtedy nie musimy troszczyć, bo się Bóg o nas troszczy. I my bardzo często, kiedy przychodzi taki trudny okres, to właśnie na tym się skupiamy. Skupiamy się na tym, jak jest źle, jak jest ciężko i dlaczego Bóg do tego dopuścił. Ale tak naprawdę to, na co powinniśmy przerzucić swój wzrok, to na Boga, na Jezusa.
I ja wiem, że to jest trudne, ja wiem, że to się łatwo mówi, ale to jest coś, co cię właśnie najbardziej transformuje. Jeżeli ty postanowisz dalej ufać Bogu, pomimo tego wszystkiego, co cię otacza, przejdziesz niesamowitą, przepiękną transformację. I możemy sobie właśnie pomyśleć, no ale są ludzie, którzy właśnie żyją bez Boga i mają to, i mają tamto, mają te rzeczy, o których ja marzę, a nie muszą się tak poświęcać i nie jest im ciężko. I o tym też Bóg mówi w tym samym rozdziale, kilka wersetów wcześniej. Tak mówi Pan, przeklęty człowiek, który ufa człowiekowi i który czyni ciało swoim ramieniem, a od Pana odstępuje jego serce. Będzie bowiem jak wrzos na pustyni, który nie czuje, gdy przychodzi coś dobrego, ale wybiera suche miejsce na pustyni, w ziemi słonej i bezludnej. Kiedy człowiek postanawia żyć bez Boga, może być ślepy na to, w czym tak naprawdę jest, bo to, co go otacza, ten świat fizyczny, będzie mu mówił, że on jest w idealnym miejscu właśnie w jego życiu. Ale my musimy pamiętać o rzeczywistości duchowej. I to, gdzie jest ten człowiek w duchowym miejscu i to, do czego prowadzi tak naprawdę go ta ścieżka, to może być totalna śmierć, to może być totalna zgnilizna. I tak jak tutaj jest, nie czuję, gdy przychodzi coś dobrego. Czasami ta trudniejsza ścieżka prowadzi nas do czegoś dobrego. Jak idziemy szlakiem w górach, to mamy różne ścieżki do wyboru, różne szlaki. I ten najłatwiejszy nie zawsze nas prowadzi do tego schroniska, do którego byśmy chcieli dojść, do tego widoku, który chcemy zobaczyć. Czasami trzeba wybrać tą trudniejszą ścieżkę, bo tylko ta prowadzi do tego schroniska, do, do tego miejsca, do którego chcemy dojść. I okej, my się przez chwilę pomęczymy, popocimy, jest nam ciężko, możemy się zdyszeć i możemy przez chwilę zazdrościć ludziom, którzy wybrali tą łatwiejszą ścieżkę, no bo oni sobie teraz idą na przykład z górki i jest im milutko, w ogóle się nie męczą i jest fajnie, ale koniec końców oni dochodzą do zupełnie innego miejsca, a my w zupełnie inne. I kiedy my dojdziemy tam, gdzie Bóg chce, żebyśmy doszli, to tak naprawdę to ci ludzie mogą zazdrościć nam. Oni wybrali łatwiejszą ścieżkę i przez chwilę było łatwiej i milej, ale nie mieli szans tą ścieżką dojść do tej ziemi obiecanej, bo po prostu ona tam nie prowadziła, prowadziła gdzieś zupełnie indziej. I to, co jeszcze wczoraj Bóg mi powiedział, to w Jeremiasza czternaście dwadzieścia dwa. Czy wśród marności pogan są takie, co spuszczają deszcz? Czy niebiosa mogą same dawać deszcze? Czy to nie Ty, Panie, nasz Boże? Dlatego oczekujemy Ciebie, bo Ty czynisz to wszystko. I Bóg porównał mi to trochę do właśnie czekania na deszcz, że my czasami pracujemy z Bogiem i to jest taka forma sadzenia ziaren, dbania o glebę. Robimy to, o co Bóg nas prosi i chcemy zobaczyć, że mamy jakieś owoce z tego, że coś wychodzi z tej ziemi. Ale do tego potrzebny jest oczywiście deszcz.
Musimy nawodnić roślinkę, żeby ona wyrosła. I ten deszcz daje Bóg. I tak jak kiedyś rolnicy nie byli w stanie walczyć z przyrodą. Albo deszcz był, albo go nie było. I frustrowanie się i złoszczenie na to, że nie ma tego deszczu, nie sprawi, że ta chmura nagle przyjdzie. I to, co często się dzieje, to ludzie frustrują się i stwierdzają, że sami sobie to podleją i tak naprawdę schodzą z tej drogi, czyli, schodzą, czyli wchodzą na ścieżkę diabła i owszem, podlewają tą roślinkę bardzo często, tylko toksyczną wodą. I nawet jeżeli coś z tego wyjdzie, to bardzo często, jeżeli to zjemy, to nas zabije albo bardzo nam zaszkodzi. I naprawdę o wiele lepiej jest poczekać na spokojnie, aż ten deszcz przyjdzie, zaufać Bogu, że to jest, że On ma odpowiedni czas na to. Nawet jeżeli nam się wydaje to abstrakcyjne, to On ma odpowiedni czas. Kiedy my mówimy Bogu, co ma robić, to, to tak jakbyśmy weszli do kokpitu pilota samolotu i mówili mu, jak ma lecieć i co nacisnąć i gdzie i za co pociągnąć, nie mając żadnej wiedzy lotniczej. Nie ma, nie mając żadnej wiedzy o samolotach, ani w ogóle o niczym. To trochę tak jest, że my czasami mówimy: Panie Boże, mógłbyś mi dać to wtedy, wtedy, tą osobę, tą pracę. Ale musimy zaufać, że Bóg wie po prostu o wiele lepiej od nas, po prostu. I to, co może nam ułatwić, to, co po-, powinniśmy prosić Boga, to żeby nam pokazał to ze swojej perspektywy. Żebyśmy spojrzeli na tę sytuację bardziej Jego oczami. Bo wtedy będzie nam łatwiej przez to przejść. Bo to może jeszcze trochę potrwać, ale jeżeli zrozumiemy, że to nas transformuje do tego, tu jeszcze nie jesteśmy gotowi na pewne rzeczy, tu jeszcze musimy coś przerobić, ale będzie taki i taki efekt, to jeżeli to będzie nam po prostu łatwiej przez to przejść. Poprośmy Boga śmiało o to, żeby pokazał nam Jego perspektywę. I bądźmy uważni, kiedy o to poprosimy, bo Bóg może to zrobić na wiele sposobów. Bóg może to zrobić na przykład przez sen. Bóg czasami może nam nawet pokazać coś na ulicy, kiedy idziemy i pokazać nam na przykład w ten sposób, jak my się zachowujemy i że to na przykład nie jest za fajne. Więc pamiętajmy o tym, że idziemy z Bogiem, że to nie zawsze oznacza, że będzie łatwo, ale to zawsze oznacza, że mamy najlepszą ochronę i że On o wszystkim decyduje i prowadzi nas najlepszą dla nas możliwą ścieżką. I Jezus chce te wszystkie trudne momenty przechodzić z nami. Kiedy masz doła, kiedy jest ci przykro, kiedy płaczesz, to są momenty, w których też Bóg chce być z tobą. Nie tylko wtedy, kiedy się cieszysz. Kiedy spotkało cię coś nieoczekiwanego, niefajnego, to jest moment, kiedy tym bardziej powinieneś zaprosić Jezusa, kiedy tym bardziej powinieneś chcieć z Nim spędzić czas. Bo nie ma lepszego pocieszyciela niż On. I cieszmy się, kiedy Bóg chce, żebyśmy byli coraz bardziej dojrzali, bo takiemu dwulatkowi, trzylatkowi nie można za wiele dać, bo może sobie zrobić krzywdę.
Ale już takiej osobie dorosłej, dojrzałej bardziej, można dać o wiele więcej i zaufajmy Bogu, że On dokładnie wie, kiedy może nam dać pewne rzeczy. Dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, zostaw komentarz. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem i do zobaczenia.